Ja powiem tak, to znaczy jeżeli budzę się sama na wyspie, to na pewno byłabym ciekawa, czy to jest wyspa taka bezludna, czy tam też y, są jacyś inni mieszkańcy.
Trochę bym spanikowała.
Pierwsza myśl to, żeby zdobyć jakieś jedzenie.
No generalnie trzeba zorganizować coś, żeby jakoś w miarę przetrwać.
Wypadałoby, żeby były pewne zasady, które ułatwią nam e, funkcjonowanie.
No potrzebna by była na pewno hierarchia.
Ja myślę, żeby się zjednoczyć i siebie nie pozabijać.
Żeby jednak były jakieś tam y, zasady w zachowaniu, żeby ludzie się tak nie czuli, y, oczywiście czuli się swobodnie, ale bez przesady.
To się jakieś zasady trzeba mieć, e, które nam podpowiedzą, co jest moralne, a co nie.
To na pewno życie w pokoju.
Na pewno na mojej wyspie, gdybym ja tam zarządzała, to nie mogłoby być przemocy. Wszyscy musieliby przestrzegać takich zasad, że no nie ma kradzieży, żadnych bójek ani takich rzeczy. Samo dobro by panowało. <laughs>